Witam Was serdecznie. Jako Stowarzyszenie Dom Wszystkich Polska zdecydowaliśmy się na terenie gminy Lesznowola w powiecie piaseczyńskim, województwo mazowieckie na akcję charytatywną Wigilia pełna prezentów dla dzieci z rodzin z niższym dochodem, także dla rodzin jednoosobowych wychowujących dzieci, po to, żeby jak najbardziej pomóc, przygotować paczki żywnościowe, być może malutkie prezenty w postaci książek. Zobaczymy, co się tak naprawdę uda, zależy od tego, ile zbierzemy. Na terenie gminy Lesznowola zostały wystawione dziesięć puszek dla dzieciaków. Akcja trwa do końca listopada, w grudniu szykujemy paczki. Mam nadzieję, że ta akcja przy okazji naszego stowarzyszenia stanie się corocznym wydarzeniem, które będzie łączyło mieszkańców Lesznowoli i pomagało rodzinom mniej sytuowanym w zapewnieniu jak najlepszej wigilii dla swoich rodzin. Myślę, że to jest piękna idea i miejmy nadzieję, że niejednokrotna, ale będziemy to powtarzać co roku dla naszych mieszkańców.